Myślę, że choćby to nasze święto, jeśli już nie badamy się na co dzień, jest świetną okazją do tego, żeby zrobić krok w kierunku swojego zdrowia, bo to jest najważniejsze i e, zwłaszcza nie trzeba tego przypominać tym osobom, które mają jakiekolwiek problemy ze zdrowiem. W związku z tym postanowiliśmy, że sprawimy kobietom inny prezent, mieszkankom przede wszystkim Gliwic, ale i też ościennych miast, w takiej postaci, że zaproponujemy im badania, różnego rodzaju badania, choćby U S G tarczycy, U S G jamy brzusz-, brzusznej, e, czy też, e, profilaktykę, samobadanie, e, piersi. Są też porady dietetyków, e, porady psychologiczne. No, mamy nadzieję, że sprostaliśmy tutaj wymaganiom, e, naszych, e, naszych drogich pań. No i że oczywiście korzyści, e, będą widoczne. Co istotne, mamy też, e, dermatologa, który bada znamiona dermatologiczne. E, to takie istotne badania, które, których na co dzień niestety nie wykonujemy, a powinniśmy.
To jest cudowne, to jest cudowne. Myśmy przy, przyszły tutaj na, się kawy napić, a tutaj widzimy, że takie, że, że takie badania i, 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 no i żeśmy zostały i czekamy zbadać się. To jest, to jest, to jest naprawdę, bo tak to się do lekarza, na przykład na tarczycę, jak długo bym czekała, żeby, żeby wziąć i, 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 i zbadać się, żeby mnie zbadał. A tu przyszła, posiedzę ile tam, dwie godzinki i jesteśmy, jesteśmy zbadane, zadowolone i mam nadzieję, że wszystko dobrze.
Takie spotkania jak to dzisiejsze służą e, dalszemu krzewieniu tej, tej, tej wiedzy e, u, i świadomości e, u, u naszych e, kobiet. Więc ja myślę, że z biegiem czasu to będzie eskalowało i, i, i coraz więcej pań będzie świadomych tego, jak to wszystko wygląda w praktyce.